Cześć, trochę zmiana otoczenia. Teraz mamy banany. Zacznijmy może od tych, jeszcze jest jeden Maurelas, które są w najlepszej kondycji. Pierwsze moje zimowanie i tak. Trochę musiałem popskubywać, bo troszkę były mokre tutaj. Pień ogólnie jest twardy, więc ten Yuanensis najlepiej zimuje. Wypuszczę powoli kolejnego liścia, ale nie wiem, czy go nie podeprzeć jakimś kijkiem, żeby mi się nie gibnął w razie czego. Tutaj kolejny trochę bardziej miękki, ale również sobie daje radę. Ten jest trochę w gorszym stanie, ale jest też jakoś tam żyje. Uff, na biegu trochę nagrywałem, jestem strasznie wkurzony, bo ogólnie nie było mnie miesiąc czasu i zaraz zobaczycie. Ensete. Nie wiem, może wy mi powiecie, napiszcie w komentarzach. Chodzi mi tu o cholewki, czy one po obcięciu, wiem, że obsychają, tak? Ale czy one się robią wcześniej miękkie, zanim obeschną, bo nie wiem, czy to jest etap gnicia, czy to jest etap po prostu suszenia, bo widzę, że na przykład tutaj to już zaczęły zasychać, tak? Ale tu się miękkie robi, więc nie wiem. Trochę się wyciągał, więc musiałem go dziabnąć. Widzicie, jakie są liście blade. Teraz go wziąłem pod okno balkonowe, ponieważ nie chciałem, żeby mi kipnął. Pokażę, co może dalej tutaj jest. Kolejne Ensete. Też jakoś sobie powoli radzi. Tego trochę dam dalej od okna i dalej od kaloryfera. Muszę testować, bo mi nie przezimują. Dobrze, że mam parę sztuk. I może teraz zacznijmy od <laughs> największej katastrofy. Tu jest bulwa cała z dwóch pni Yuanensis. Jakieś tam odrost, ogólnie cały pień mi zgnił. Nie wiem dlaczego, ziemia była bardzo sucha, ale zgnił. Piszcie również, co może być tego powodem, bo sam nie mam bladego pojęcia. Temperatura zimowania przez ostatni miesiąc to było jakieś od 10 do 15 stopni, bez zero słońca, tak? Tu mamy welutiny, jak pamiętacie, miała 1,5 metra i miała z 6 odrostów. Zostały mi dwa takie małe, reszta wyleciała. Środki, jak widzicie, są ok. Tu również, tylko tu zaczął gnić. Ja to podsypę zaraz, jak znajdę cynamonem jeszcze, bo słyszałem, że to jest grzybobójczy, może zahamuje pleśnienie i się jakoś podsuszy to i może da radę. Też również zmieniłem miejsce, wszystko będzie w pokoju, co za bardzo światła nie ma, może będzie trochę cieplej, najwyżej się powyciągają. Welutiny myślę, że sobie dadzą radę. Zobaczymy, co będzie z maurelasami. No i Yuanensis kolejny.
Sam nie wiem. Jest miękki dosyć, nie wiem czy go jeszcze... O, jednak nie, muszę go jeszcze niżej obciąć. Jak widzicie, jest trochę kiepska sytuacja, ale myślę, że jakoś się je przezimuje. Dobra, to by było na tyle z tych moich bananów i palm. Tutaj, jak widzicie, daktylowiec się trzyma, Waszyngtonia jakoś tam idzie. Jest ciężko. Mam nadzieję, że chociaż po jednym gatunku na spokojnie mi przeżyje. Oby. Jak nie, to będziemy próbować dalej za rok. Ale chociaż żeby kurczę jeden mi przeżył. Najbardziej mi zależy na maurelasach, bo jednak to fajnie wygląda i później fajnie będzie rosło. Dobra, to by było na tyle, takie szybkie odcinki podsumowujące. Za miesiąc chyba wrzucę kolejny. Zobaczymy, jak to mi podrośnie. Znaczy, czy mi nie pognije. Dobra, to by było na tyle. Cześć.